Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie pomogę Wam wybrać niedrogi, dobry telewizor do domu. Wiem, że znalezienie idealnego modelu może być trudne, dlatego postaram się Wam przedstawić kilka kluczowych wskazówek, na które warto zwrócić uwagę. Omówimy takie aspekty jak rozmiar ekranu, rodzaj matrycy, rozdzielczość, funkcje Smart TV, cena. Podzielę się również kilkoma konkretnymi modelami telewizorów, które moim zdaniem są warte uwagi w swojej kategorii cenowej. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi wybór odpowiedniego telewizora stanie się dla Was łatwiejszy. Zapraszam do oglądania. In 2018 roku wybór telewizora może przyprawić o zawrót głowy. Na rynku dostępnych jest mnóstwo modeli, różniących się między sobą parametrami, funkcjami i oczywiście ceną. Jak więc wybrać telewizor, który będzie niedrogi, ale jednocześnie dobry? Najlepszym momentem na zakup telewizora jest okres przedświąteczny, kiedy to sklepy oferują liczne promocje i wyprzedaże. Warto również zwrócić uwagę na Black Friday, który przypada na koniec listopada. W tym czasie można znaleźć naprawdę atrakcyjne oferty na telewizory. Wybierając telewizor, należy zwrócić uwagę na kilka kluczowych parametrów. The size of the television should be matched to the size of the room in which it will be located. In small rooms, TVs with a diagonal of up to 40 inches are best suited, while in large living rooms, you can opt for models with a diagonal of 55 inches or larger. Rozmiar ekranu, odległość oglądania 32 cale 1, 5 myślnik 2 metry 40 cali 2 myślnik 2, 5 metra 49 cali 2, 5 myślnik 3 metry 55 cali 3 myślnik 3, 5 metra 65 cali 3, 5 myślnik 4 metry. Currently, the most popular are televisions with full HD resolution 1920 by 1080 pixels and 4 Kelvin 3840 by 2160 pixels. Full HD televisions are cheaper, but they do not display images in such high quality as 4 Kelvin televisions. If you plan to watch movies and series in high resolution, it is worth investing in a 4 Kelvinów television. Najpopularniejsze typy matryc to LCD i OLED. Matryce LCD są tańsze, ale mają gorsze kąty widzenia i kontrast niż matryce OLED. Matryce OLED oferują lepszą jakość obrazu, ale są droższe. The text with numbers replaced with text is. Częstotliwość odświeżania ekranu określa, ile razy na sekundę obraz jest odświeżany. Im wyższa częstotliwość, tym płynniejszy obraz. Dla większości użytkowników wystarczająca będzie częstotliwość 50 Hz. Jeśli jednak planujesz grać na konsoli lub oglądać filmy akcji, warto wybrać telewizor z częstotliwością 100 Hz lub wyższą.
Dźwięk w telewizorze jest równie ważny jak obraz. Warto zwrócić uwagę na moc głośników oraz na to, czy telewizor obsługuje technologię dźwięku przestrzennego, takie jak Dolby Atmos. Ekrany zakrzywione zapewniają bardziej immersyjne wrażenia podczas oglądania, ale są droższe od ekranów płaskich. Jeśli nie chcesz przepłacać, wybierz telewizor z ekranem płaskim. Oprócz wymienionych powyżej parametrów, warto zwrócić uwagę na takie rzeczy jak klasa energetyczna. Im wyższa klasa, tym mniejsze zużycie energii. Złącza. Telewizor powinien mieć wystarczającą ilość złączy, aby podłączyć wszystkie potrzebne urządzenia. Funkcje Smart TV. Niektóre telewizory oferują funkcje Smart TV, które umożliwiają korzystanie z aplikacji internetowych, takich jak Netflix, YouTube czy Spotify. Niektóre telewizory oferują dodatkowe funkcje, takie jak sterowanie głosowe, wbudowany tuner DVB T2, możliwość nagrywania programów telewizyjnych. Jeśli te funkcje są dla Ciebie ważne, warto je wziąć pod uwagę przy wyborze telewizora. Wybór telewizora to nie lada wyzwanie. Warto dokładnie przemyśleć swoje potrzeby i oczekiwania, aby wybrać model, który będzie spełniał wszystkie Twoje wymagania. Pamiętaj, że nie zawsze najdroższy telewizor jest najlepszy. Czasami można znaleźć naprawdę dobre modele w przystępnej cenie. In 2018 year on the market appeared many interesting models of televisions at an affordable price. Among them there are 10 models that stand out with the best ratio of price to quality. Pierwszy Samsung UE 40NU71 72, ten 40-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD, HDR i Smart TV. Posiada również doskonałe kąty widzenia i dobrą jakość dźwięku. Drugie LG 43 UK 63 00 PLC, kolejny 43-calowy telewizor LED z rozdzielczością 4 Kelvin UHD i HDR. Posiada również system Smart TV WebOS 3 Maja, który jest łatwy w obsłudze i oferuje wiele aplikacji. Trzecie TCL 43P 615, ten 43-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR. Posiada również system Smart TV Android TV, który jest bogaty w aplikacje i funkcje. Czwarty Xiaomi Mi TV 4 Ampere 32, ten 32-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD i Smart TV Android TV. Jest to doskonały wybór dla osób szukających niedrogiego telewizora do małego pomieszczenia. Piąta Philips 43 PUS 65 03 12, ten 43-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR. Posiada również system Smart TV Safi Smart TV, który jest prosty w obsłudze i oferuje najważniejsze aplikacje. Szóste Hisense H43A71 00F, ten 43-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR.
Posiada również system Smart TV Wideo, który jest łatwy w obsłudze i oferuje wiele aplikacji. Siódma Manta 43 LUA 55 D. Ten 43-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD. Posiada również system Smart TV Android TV, który jest bogaty w aplikacje i funkcje. Ósmy Thomson 43 UT64 06. Ten 43-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR. Posiada również system Smart TV Android TV, który jest bogaty w aplikacje i funkcje. Dziewiąte Telefunken TFLED 43 z 55 T2. Ten 43-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD. Posiada również system Smart TV Android TV, który jest bogaty w aplikacje i funkcje. Dziesiąty Sharp LC 43 CUG 8052 T. Ten 43-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR. Posiada również system Smart TV Android TV, który jest bogaty w aplikacje i funkcje. If you are looking for an even cheaper TV, you will also find several interesting models at a price of up to 10,000 rubles. Pierwszy Hyundai H LED 32D501WS. Ten 32-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD i Smart TV. Jest to doskonały wybór dla osób szukających niedrogiego telewizora do małego pomieszczenia. Drugi BBK 32 Lex 5027 FT2 C. Ten 32-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD. Jest to prosty i niedrogi telewizor, który sprawdzi się w każdym pomieszczeniu. Trzecia Supra STV LC 32 11 w ten 32-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD. Jest to prosty i niedrogi telewizor, który sprawdzi się w każdym pomieszczeniu. Czwarte Ekailea 32 D11 T2. Ten 32-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD. Jest to prosty i niedrogi telewizor, który sprawdzi się w każdym pomieszczeniu. Piąty Mystery MTV 32 30 LTA 2. Ten 32-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD. Jest to prosty i niedrogi telewizor, który sprawdzi się w każdym pomieszczeniu. If you care about the highest resolution, you will also find several cheap 4 Kelvin UHD televisions. Pierwszy Xiaomi Mi TV 4 S55. Ten 55-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR. Posiada również system Smart TV Android TV, który jest bogaty w aplikacje i funkcje.
Drugie TCL 55 C715 ten 55-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR. Posiada również system Smart TV Android TV, który jest bogaty w aplikacje i funkcje. Trzecie Hisense H55B75 00 ten 55-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR. Posiada również system Smart TV Video U, który jest łatwy w obsłudze i oferuje wiele aplikacji. Czwarta Philips 55 PUS 73 03 i 12 ten 55-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR. Posiada również system Smart TV Safi Smart TV, który jest prosty w obsłudze i oferuje najważniejsze aplikacje. Piąty Samsung UE 55 NU 71 72 ten 55-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość 4 Kelvinów UHD i HDR. Posiada również system Smart TV Tizen, który jest łatwy w obsłudze i oferuje wiele aplikacji. Jeśli szukasz małego telewizora do kuchni, to również znajdziesz kilka ciekawych modeli w przystępnej cenie. Pierwszy Hyundai H LED 24D501WS ten 24-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD i Smart TV. Jest to doskonały wybór dla osób szukających niedrogiego telewizora do małego pomieszczenia. Drugi BBK 24 Lex 5027 FT2 C ten 24-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD. Jest to prosty i niedrogi telewizor, który sprawdzi się w każdym pomieszczeniu. Trzecia Supra STV LC 24 11 w ten 24-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD. Jest to prosty i niedrogi telewizor, który sprawdzi się w każdym pomieszczeniu. Czwarte Ekailea 24D11T2 ten 24-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD. Jest to prosty i niedrogi telewizor, który sprawdzi się w każdym pomieszczeniu. Piąty Mystery MTV 24 30 LTA 2 ten 24-calowy telewizor LED oferuje rozdzielczość HD. Jest to prosty i niedrogi telewizor, który sprawdzi się w każdym pomieszczeniu. Oceny producentów niedrogich modeli telewizorów według jakości są bardzo zróżnicowane. Niektóre marki, takie jak Samsung, LG i TCL, są znane z produkcji wysokiej jakości telewizorów, nawet w niższych przedziałach cenowych. Inne marki, takie jak Hyundai, BBK i Supra, oferują tańsze telewizory, które mogą mieć niższą jakość obrazu i dźwięku. Oceny kupujących są również bardzo zróżnicowane. Niektóre modele telewizorów są chwalone za doskonały stosunek ceny do jakości, podczas gdy inne są krytykowane za niską jakość obrazu i dźwięku. Wybór odpowiedniego telewizora do domu może być trudnym zadaniem. Należy wziąć pod uwagę wiele czynników, takich jak rozmiar ekranu, rozdzielczość, jakość obrazu i dźwięku, system Smart TV i cena.
Jeśli szukasz niedrogiego telewizora, to mam nadzieję, że ten artykuł pomógł Ci zawęzić wybór. Pamiętaj, aby dokładnie przeczytać recenzje i porównać ceny przed dokonaniem zakupu.